Cześć, witajcie w poradniku, jak zrobić pokaz fajerwerków. Będziecie potrzebowali redstone'a, przekaźnika, gazownika, czerwonej pochodni i fajerwerek. No dobrze, to już omówiliśmy wszystko. Zaczniemy sobie od zrobienia coś w rodzaju takiego generatora. Jego się chyba robi w ten sposób. I trzeba tak zrobić. Zaraz zobaczycie wszystko. Dobra, to już mamy. On się nam świeci tutaj. No i teraz najważniejsza rzecz. Macie czerwony proszek i trzeba tak kliknąć. O, żeby tak wyszło. Po prostu zniszczycie i szybko klikacie. No dobra, to już generator mamy załatwiony. I teraz zajmiemy się robieniem jakby takiej wyrzutni. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. A może być siedem nawet, dobra. Wystarczy nam siedem. Robimy w ten sposób to. O, oj, oj, o, dobra. I teraz robicie tak. O. Czekajcie, czy to działa, czy to będzie działać? A, to w złą stronę, to w tą stronę, do siebie musicie to postawić. I wtedy będzie działać. To robicie tak. To jest, <clears throat> to jest drugi krok. A trzecim krokiem jest przestawienie tego na trzy. Czekajcie, raz, dwa, trzy. Dobra, to chyba na ostatnie. I tak z każdym robicie. Ojć. Dobrze. Chyba o trzy trzeba to przestawić, nie wiem. I teraz tak. To chyba możecie tak połączyć. I... Sorry za przerwę, ale ten. Nieważne. Yy, dobra, to robicie tak. Łączycie to z tym. I powinno wam to wyjść chyba wszystko. O, to sobie zostawimy na... Jeszcze tam nie wychodzi, przepraszam was. Ojejku. O, teraz będzie wszystko ładnie działać. Dobrze. No to jeżeli tak macie, oj, to macie dobrze. No i teraz pora na amunicję, czyli nasze y, fajerwerki. Ja już je zrobiłem wcześniej, ale taką fajną poradą dla was będzie to, żeby kliknąć na taki właśnie stack fajerwerek środkowym przyciskiem myszy. Widzicie? Ja sobie to wszystko zbiorę. O, mogę iść na dół teraz. Napełnimy wszystkie te. Ojć.
Dobra, mamy już jeden. Drugi. Trzeci. Czwarty. I jeszcze musicie chwilę poczekać, sorry, ale muszę zebrać tą amunicję. To sobie stąd zbierzemy. Dobra, myślę, że nam tyle wystarczy już. O. Na którym już skończyliśmy na tym? Tak. Napełnimy jeszcze ten. Ten. No i ostatni nam został. Dobra. No. Jak już macie takie coś, to łączycie to redstone'em i macie super pokaz fajerwerków. No. To tyle na dzisiejszy poradnik. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. No. Żegnajcie też. Cześć.